Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Dzisiejszy film będzie skierowany głównie do osób, które dopiero planują założyć swoją pierwszą pasiekę. Na moim kanale znajdziecie wiele filmów dotyczących poddawania matek, tworzenia odkładów, czy też przygotowania pszczół do zimowli. Zagadnienia te przydadzą Wam się na dalszym etapie prowadzenia pasieki. W dzisiejszym filmie opowiem Wam, jak krok po kroku założyć swoją własną pasiekę, zaczynając od wyboru miejsca, aż po wybór sprzętu oraz literatury, po którą warto sięgnąć. Zanim kupimy swoje pierwsze pszczoły i dumnie nazwiemy się pszczelarzami, warto zdać sobie sprawę, że pszczoły wymagają naszej opieki. Niestety często wśród początkujących pszczelarzy panuje przekonanie, że przy pszczołach tak naprawdę zbyt wiele nie trzeba robić. Zajmują się one same sobą, a my tylko 2, może 3 razy w roku przychodzimy na pasiekę, aby odebrać im miód. Nic bardziej mylnego, miodobranie to tylko zwieńczenie naszej ciężkiej pracy, szczególnie w okresie wiosennym, w maju oraz czerwcu musimy zaglądać do rodzin przynajmniej raz w tygodniu, aby przeciwdziałać wystąpieniu nastroju rojowego. Ponadto zastępujemy, jeżeli jest taka potrzeba, stare matki młodymi, wymieniamy stare plastry na ramki z węzą, aby dbać o higienę. W tej chwili jesteśmy już po sezonie, pogoda nam się popsuła, jest chłodno, mokro, ale mimo wszystko nadal pracujemy w pracowni, zbijając ramki oraz drutując. Następnie należy wykonać różnego rodzaju naprawy oraz remonty, przetopić stare, wycofane plastry oraz odsklepiny, a finalnie, to co również bardzo ważne, sprzedać produkty pszczele, które udało nam się pozyskać w trakcie sezonu. Motywacje związane z zakładaniem pasieki są oczywiście różne. Niektórzy robią to dla pieniędzy, inni po to, aby pozyskać trochę miodu z własnej pasieki. Jeśli chodzi o moją motywację, była nią chęć poznania tego fascynującego świata pszczół. Im więcej czytam, tym bardziej dochodzę do wniosku, że naprawdę bardzo mało wiem na temat tych wspaniałych owadów. Jeśli czujemy, że pszczelarstwo to coś dla nas, zanim poszukamy miejsca pod pasiekę, warto sprawdzić, czy nie jesteśmy uczuleni na jad pszczeli. Niestety, ale jest niewielka grupa osób, dla której użądlenie może skończyć się naprawdę nieciekawie, dlatego jeżeli mamy jakieś wątpliwości, lepiej na początku skonsultować je z alergologiem. Jeśli okaże się, że nie jesteśmy uczuleni, możemy przystąpić do wyboru miejsca pod swoją pierwszą pasiekę. Dobrze, aby było to miejsce suche, ponieważ pszczoły nie lubią wilgoci. Jeżeli w okolicy rosną drzewa, będą zapewniały cień, a dodatkowo chroniły pasiekę przed silnymi podmuchami wiatru. Dobrze, aby okolica była bogata w różnego rodzaju kwitnące rośliny, tak aby zapewnić pszczołom dostęp do pyłku oraz nektaru najlepiej przez cały sezon, od wczesnej wiosny aż do późnej jesieni.
Jeśli pasieka znajduje się na naszym gruncie, warto obsadzić ją na przykład wierzbami, które zapewnią świeży pyłek już wczesną wiosną. Dodatkowo, jeśli mamy trochę więcej ziemi, możemy siać gorczycę, facelię, nostrzyk albo ogórecznik. Staramy się nie stawiać pszczół blisko zabudowań, ponieważ może się okazać, że waszemu sąsiadowi nie będzie to odpowiadało, a to prowokuje niepotrzebne konflikty. Dodatkowo, jeśli mamy taką możliwość, nie stawiajmy uli blisko pasiek innych pszczelarzy. Może to ograniczać zbiory miodu, sprzyjać rozprzestrzenianiu się chorób oraz rabunkom, zwłaszcza jeśli baza pożytkowa w okolicy jest skromna. Udało nam się wybrać miejsce pod pasiekę, więc możemy skupić się na ważnym elemencie każdego pasieczyska – poidle. Możemy wykonać je w bardzo prosty sposób, na przykład z plastikowego pojemnika, do którego wlewamy wodę, wsypujemy keramzyt. Dzięki temu, że keramzyt będzie unosił się na wodzie, pszczoły nie będą się topiły. Kwestię poidła udało nam się już omówić, więc czas przejść do różnych typów uli. W Polsce najbardziej popularnym ulem jest ul wielkopolski. Możemy również wyróżnić ul dadant, Langstroth, warszawski zwykły, poszerzany. Rzadziej spotyka się ule typu Apipol oraz Ostrowskiej. Ule możemy podzielić na stojaki oraz leżaki. Jeżeli chodzi o stojaki, to rozbudowa odbywa się poprzez dostawianie kolejnych korpusów, więc można powiedzieć, że budujemy takie wieże. A jeżeli chodzi o leżaki, to kubaturę gniazda powiększamy poprzez dokładanie kolejnych ramek wzdłuż. Ule typu stojak mają wiele zalet, umożliwiają wykonanie różnych ciekawych zabiegów w trakcie sezonu. Łatwa jest wymiana plastrów, ponieważ wystarczy stare ramki przenieść do góry, do miodni i po odwirowaniu miodu wycofać je oraz w wolnej chwili przetopić. Jeśli chodzi o ule tego typu, to również łatwa jest gospodarka wędrowna, bo zajmują one mało miejsca na przyczepie. Minusem jest to, że aby dostać się do rodni, musimy zdjąć wszystkie nadstawki, a po zakończonym przeglądzie musimy z powrotem je postawić. Przy ulach typu leżak mamy tą zaletę, że po podniesieniu daszka mamy od razu dostęp do całego gniazda. W skład ula, który wykorzystuję na swojej pasiece, wchodzi dennica. Później mamy korpus gniazdowy. Wędrują tam ramki dadanta. Tak wygląda już odbudowany plaster, w którym matka może czerwić. Pszczoły odkładają tam pyłek, z którego produkowana jest pierzga, oraz nektar, z którego, jak dobrze wiemy, powstaje miód. Tak wygląda ramka zbita oraz zadrutowana. Musimy wtopić arkusz węzy. Pszczoły to wszystko pięknie odbudowują i uzyskujemy taki oto plaster.
Aby matka nie przeszła nam do miodni, stosujemy kratę odgrodową. Cała idea polega na tym, że mamy niewielkie otwory, przez które jest w stanie przejść robotnica, ale matka oraz trutnie z uwagi na swój rozmiar nie są w stanie przejść wyżej, pozostają w gnieździe. Później mamy nadstawkę na miód. W środku są plastry nadstawkowe, więc wykorzystuję inny rozmiar ramek w miodni. Na to idzie oczywiście powałka. Mogę Wam pokazać również, jak wygląda podkarmiaczka, nazywana talerzową. Stawiamy tutaj, nalewamy syrop, aby zakarmić pszczoły na zimę. I oczywiście na sam koniec idzie daszek. Jeśli chodzi o podstawowy sprzęt pszczelarski, to jest to na pewno dłuto, w tym wypadku typu amerykańskiego. Bardzo wygodnie mi się nim pracuje. Oczywiście potrzebny nam będzie podkurzacz. W środku umieszczamy na przykład próchno wierzbowe. Musimy je jakoś rozpalić. W tym celu wykorzystujemy zapałki, ale ciekawą opcją jest również lampa lutownicza, która bardzo usprawnia cały proces rozpalania podkurzacza. Oczywiście przyda nam się również zmiotka do omiatania pszczół z plastrów. Warto zainwestować w odzież roboczą, jest to bluza pszczelarska z kapeluszem. Kapelusz oczywiście chroni naszą twarz przed użądleniami. I opcja dodatkowa to rękawice, które czasami mogą nam się przydać. Jeśli chodzi o wyposażenie pracowni, na pewno przyda nam się miodarka, stół do odsklepiania, ewentualnie wanienka ze stojakiem na ramkę, do tego widelec do odsklepiania. Myślę, że również warto zakupić sita, jakieś wiaderko, odstojnik. Na późniejszym etapie, jak już będziemy musieli przetopić odsklepiny oraz stare plastry, które wycofaliśmy w trakcie sezonu, przyda nam się na pewno topiarka. W zależności od tego, jak duża ma być nasza pasieka, dobieramy wielkość miodarki, pojemność odstojników oraz ogólną wydajność urządzeń. Przy małej amatorskiej pasiece złożonej z kilku, kilkunastu rodzin myślę, że wystarczy Wam w zupełności miodarka czteroplastrowa. Natomiast jeśli ktoś z Was będzie miał jakieś wątpliwości co do wyboru sprzętu, może zawsze zapytać poniżej w sekcji komentarzy. Postaram się coś doradzić.
Kolejnym etapem jest zakup pszczół. Warto zacząć od 3-4 rodzin, tak aby w razie potrzeby móc zasilić słabszą rodzinę czerwiem z innej. Jeśli okazałoby się, że zimy nie przetrwała któraś z rodzin, to zawsze z tych pozostałych możemy odtworzyć pasiekę, robiąc odkłady w czerwcu. Odkład to niewielka, młoda rodzina utworzona na 3, 4, 5 ramkach z młodą, czerwiącą matką. Jeżeli mamy okres bezpożytkowy, warto podkarmiać taki odkład, na przykład przy użyciu ciasta, po to, aby osiągnął odpowiednią siłę przed nadejściem zimy. Dobrą opcją jest zakup rodzin na wiosnę, ponieważ możemy przejść przez cały sezon od rozwoju wiosennego, przez miodobranie, tworzenie odkładów, nastrój rojowy, aż po przygotowanie pszczół do zimy. Nie zapominamy również o zwalczaniu warozy. Mamy w tej chwili okres jesienno-zimowy, do wiosny zostało jeszcze trochę czasu, więc myślę, że warto wykorzystać ten czas na zgłębianie wiedzy. Na początku myślę, że najlepiej jest sięgnąć po różnego rodzaju poradniki, które w prosty sposób wyjaśnią Wam różne zagadnienia pszczelarskie. Tutaj są oczywiście tylko przykłady. Mam tych książek znacznie więcej. Hodowla pszczół. Tutaj mamy bardzo ciekawą książkę Zimowanie pszczół. Jedna z moich ulubionych, Hodowla pszczół. Stare wydanie, ale bardzo wartościowe. Pasieka miejska oraz Wielka Encyklopedia Pszczelarstwa. Jeśli uda nam się przyswoić podstawy, warto sięgnąć po trochę bardziej zaawansowaną literaturę. Mam tutaj książkę o tytule Pszczoły, krótki lot w głąb niezwykłych umysłów, następnie Atlas chorób pszczół. Jest to pozycja, którą każdy pszczelarz powinien mieć w swojej biblioteczce, ponieważ niestety, ale wciąż mierzymy się z różnymi chorobami. Bardzo wartościowa książka pana profesora Zbigniewa Lipińskiego, Żywienie pszczół miodnych, również warto posiadać. Alchemia pszczół. Tutaj mamy książkę dla trochę bardziej zaawansowanych pszczelarzy, Anatomia i fizjologia pszczoły miodnej. Następnie Mowa pszczół. Na temat tej książki nagrałem film, który znajdziecie na moim kanale. Jeżeli ktoś chciałby na poważnie zaangażować się w hodowlę matek, warto przeczytać książkę pani doktor Adriany Mireckiej. Jest to cegła, ale znajdziemy tutaj wiele zagadnień dotyczących m.in. genetyki oraz na sam koniec pożytki pszczele. Wiele książek znajdziecie w formie elektronicznej. Warto czytać różnego rodzaju czasopisma, korzystać z wykładów stacjonarnych oraz tych online. Jeśli ktoś ma taką możliwość, warto poszukać sobie mentora, czyli doświadczonego pszczelarza, który zechce podzielić się z nami swoją wiedzą. Dzięki temu unikniemy wielu kosztownych błędów. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.